Dzień dobry, dzień dobry, ja nazywam się Karolina i przejdźmy do rzeczy. Chciałabym dzisiaj porozmawiać o rachunkach, o różnego rodzaju rachunkach, nie tylko tych za prąd i wodę, ale też ogólnie rzecz biorąc o każdych rachunkach. O rachunkach za przedszkole, o rachunkach za zakupy i o rachunkach za samochód, za paliwo i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie rzecz biorąc, oczywiście są metody na obniżanie tych rachunków. Na przykład zniżenie temperatury o parę stopni w domu, chodzenie w swetrach, jak widać, ja tego nie reprezentuję sobą. Można też zakręcać kaloryfery na przykład na noc, można wyłączyć ogrzewanie, jak wychodzicie z domu, aczkolwiek nie wiem, czy strata ciepła nie jest bardziej boląca dla portfela niż jakbyście grzali jednak mimo wszystko trochę niższą temperaturą, ale jednak cały dzień. Można obniżać też rachunki za gaz czy też za ogrzewanie w sposób taki, że wyjedziecie sobie z domu i zamieszkacie u kogoś przez 2 tygodnie na przykład i nie korzystacie wtedy w ogóle z ogrzewania. Można mniej wody zużywać, można brać prysznice zamiast kąpieli, można różne rzeczy robić tak naprawdę, żeby obniżyć rachunki. Ja też mówię często o obniżaniu rachunków za na przykład zakupy. Natomiast chciałabym dzisiaj ugryźć temat z nieco innej perspektywy. Dostałam taki komentarz i taki on jest dokładnie, ja nie pamiętam, jak on brzmiał, ale mniej więcej wiem, o co w nim chodziło. Oszczędza się jakąś tam kwotę pieniędzy, później się okazuje, że wyskakuje rachunek, który niestety być niższy nie może. Już zrobiłaś te wszystkie rzeczy typu zmiana karty telefonicznej, z abonamentu na kartę. Starałaś się oszczędzać na zakupach, starałaś się oszczędzać na ogrzewaniu właśnie, mniej wody zużywać i tak dalej, i tak dalej. Natomiast jakoś nie wychodzi i te rachunki jednak są tak wysokie, że twoje oszczędności zostały zjedzone przez rachunek. Moje zdanie na ten temat jest takie, że rachunek to niestety są pieniądze, które są wydane i trzeba się z nimi pożegnać. Ja wiem, to boli i bardzo fajnie by było zrobić wszystko, żeby było inaczej. Natomiast niestety taka jest rzeczywistość. Żyjemy po to, żeby zarabiać pieniądze i zarabiamy pieniądze po to, żeby płacić za swoje utrzymanie. I to jest ta nasza podstawowa potrzeba, za którą musimy płacić. Jeżeli coś zostaje, to to oszczędzamy. Jeżeli masz rachunek za coś, którego nie możesz obniżyć w żaden logiczny sposób i starałaś się już to robić, i przychodzi na przykład rachunek za gaz o 100% podwyższony, nic na to nie poradzisz. I myślę, że po części moje podejście do tego, dlaczego kupuję bardzo tanie ciuchy, a nie takie z dobrą jakością, wynika właśnie z tego.
Mianowicie dla mnie wydane pieniądze są wydane. Ja nie podchodzę do ciuchów, które kupuję, jako do przedmiotu, o który trzeba dbać. Ja rozumiem, że są ludzie, dla których jest zupełnie inaczej. Macie drogie płaszcze, macie drogie buty, macie dobre jakościowo torebki i tak dalej, i tak dalej. Dla mnie, jak ja wydaję pieniądze, to są pieniądze wydane i zapomniane. I kwota, która jest na rachunki potrzebna, to jest kwota wydana i niestety zapomniana. Ja nie traktuję tych pieniędzy jak coś, co kiedyś miałam, albo jak coś, z czego mogę skorzystać, albo jak coś, z czego mogłabym kupić coś zupełnie innego. No po prostu tak nie działają rachunki i tak nie działają pieniądze ogólnie rzecz biorąc w naszym życiu. Nadal chyba się już trzeci raz powtarzam, chodzi o to, że jeżeli już tych rachunków oczywiście zniżyć nie możesz, natomiast jeżeli one są jakieś tam, to nie możesz płakać za pieniędzmi, które wydałaś na rzeczy, bez których żyć nie możesz. Rozumiesz, jaka jest różnica? Jeżeli wydałaś pieniądze na rachunek, to nie ma co wspominać, o Boże, jaki ten rachunek był wysoki. Musimy niestety w naszym życiu mieć perspektywę tego, że czasami wydaje się pieniądze na rzeczy, które już nie wrócą. I tak jest bardzo często. I jeżeli kupujecie komuś prezent, to też nie rozmyślacie o tym, co moglibyście kupić za te pieniądze, za które kupiliście prezent, prawda? Dlatego właśnie, jeżeli jest coś, co jest Ci niezbędne i co musisz kupić i musisz wydać na to określoną sumę pieniędzy, to niestety, ale trzeba się z tymi pieniędzmi pożegnać, tak jakbyś ich nigdy nie miała. I takie jest właśnie moje zdanie na ten temat. Ja jestem bardzo ciekawa, jakie jest wasze, czy też tak traktujecie. Wiem, że ogląda mnie parę osób, które mają bardzo drogie ciuchy na przykład i z nich często korzystają, są zadowolone. Natomiast jak to powiedziałam, jak moja siostra przyjechała do mnie na wakacje i uprałam jej bluzkę, którą ona świeżo sobie kupiła, tak jak ja piorę swoje rzeczy. Po prostu wrzuciłam do prania na jedną temperaturę. Ja to nigdy nie patrzę na metki, ja po prostu piorę ciuchy tak jak lecą, dlatego że jeżeli muszę dla nich przeznaczać dodatkowy czas z mojego życia, dla mnie to nie jest warte tej ekstra ceny, którą się płaci za jakość. Tylko o nie dobrze zadbać. No i wyprałam jej tą bluzkę i niestety bluzka się rozciągnęła i sprała się nieco. I mój pierwszy odruch był taki, żeby kupić sobie inną bluzkę, która będzie w praniu się sprawowała dobrze po prostu. Natomiast jej pierwszy odruch był taki, że to była nowa bluzka, którą ona sobie dopiero co kupiła i ja ją jej zniszczyłam. No i oczywiście jej zdanie w tym momencie jest dużo ważniejsze niż moje, bo to nie moje ciuchy, tylko jej. Zrobiłam błąd, za co przeprosiłam oczywiście, natomiast to mi pokazało właśnie to, że nie warto jest tracić czas ze swojego życia na dbanie o ciuchy, które kosztują nas więcej. Natomiast oczywiście każdy robi tak, jak uważa. Zobaczymy znowu, czy moje unpopular opinion jest takie same lub inne niż wasze.
Jeżeli macie takie samo zdanie jak ja na ten temat, albo macie swoje własne, zapraszam Was do zostawienia komentarza. I to tyle na dzisiaj z tego, co miałam Wam do powiedzenia. Jeżeli to wideo Ci się spodobało, to na pewno spodoba Ci się to. I zapraszam do subskrypcji.